Witam bardzo serdecznie, ja jestem Andy, a to Polski Klimat. Dziś w odcineczku troszeczkę prezentacji gospodarstwa. Na początek zacznijmy od tego, że troszeczkę się rozbudowałem, jak widać tutaj mamy ładnie mur, taki betonowy, nie no betonowe to, to, to no jak to się nazywa, kurczę nazwy nie znam, ale wiecie, to jest taki mur bardziej betonowy, no. Tam brama, żeby można było wjeżdżać, wjeżdżać. Tutaj taka wiatka, którą można, wiecie, organizować. Tutaj ogólnie ścianki można wstawić. Ogólnie tam z tamtej strony powinien być główny wjazd. Chodzi o to, że od tej strony troszeczkę źle tak to ją postawiłem, ale no cóż, działa, działa, więc jest dobrze. Tam jest na belki, których troszeczkę jest. Tutaj, jak sami widzicie, musimy dzisiaj to prawdopodobnie sprzedać, bo myślałem dzisiaj na odcinku, że będziemy drzewa cieli i tak będzie, no bo zobaczycie, o co chodzi. Dodatkowo dalsza część. Tutaj mamy, jak widać, różne surowce. Podchodzimy tu i możemy sobie kupić różne warianty. Sprawdzałem, niektóre rzeczy są taniej, niektóre drożej, ale to tak jak w tych silosach, które są podstawowo w grze. Dokładniej pokażę. Chodzi przykładowo o ten zbiornik, o ten, czy o ten, czy o ten, więc w zasadzie różnicy nie widzę. Wały troszeczkę już brudne, używane, troszeczkę będzie tutaj do pracy, dlatego wsiadamy zaraz do silnika i jedziemy. Tylko chcę jeszcze wam tu pokazać, jak ładnie zrobiłem płotek. Nie wiem, po prostu ciekawie to myślę wygląda. Jest tutaj urozmaicone, tam jest taki inny, tutaj taki się płot zaczyna. To chyba jest płot z modów, bo dziwią mnie troszeczkę, że tutaj takie, patrzcie, dziurki są i tutaj jakby niedokończone. To jest na pewno płot z modów, bo nie uwierzę, że to jest z gry. Muszę w ogóle grę odpalić bez modów i zobaczyć, czy on też będzie. Bo jeżeli będzie, to będzie ciekawie, jeżeli taki płot dali, nie? Drzewka, jakieś krzaszorki, tutaj troszeczkę inspiracja nie kryje M S T, bo ogólnie oni tak zrobili w dwudziestej dwójce i stwierdziłem, że sobie tutaj właśnie ładnie zrobię i będzie to lepiej wyglądać. Tak to wsiadamy do maszyny, podpinaj, trochę mnie podnosi, chód niech mi pokaże, odpal silnik. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent w zbiorniku i jedziemy rozrzucić to na naszym gigantycznym polu, na którym rośnie ogólnie rzepak. Belek mam ile dokładniej nie pamiętam, ale wiem, że będzie chyba około dwieście tysięcy złotych z tego, więc jeśli chodzi o budżet zarobkowy, oj, nie mam co płakać, oj, nie mam co... Wy to widzicie? Czemu to jest tak pod kątem? I tutaj jakieś... What the heck? Dobra, tak. Yy, ja bym chciał, żeby te linie były prosto, drogi kolego. dziewięćdziesiąt? Okej. To tak by mogło być, nie będzie źle. Troszkę tu przejazdów będzie, jak patrząc na czterdzieści dwa metry. Dobra. To troszeczkę jednak krzywizna tego pola widać, że jest krzywe, jak każdy widzi. Dodatkowo fajnie z jednej strony, że to jest tak właśnie, no bo nie będzie takie równe. Jakby było, miało być takie równiutkie to pole, to trochę problem by był. Trochę za szybko puściłem. Dobra, syp, nawóz, nawozimy poletko. W ogóle jeszcze sprawdzę, czy na pewno ono się nawozi. To jest nawiezione. Ja zapomniałem, że ja przecież nawoziłem to pole. Co to jest to? To są chwasty? What the heck? W takiej linii tutaj przecież... To ja tutaj nie orałem tego paska? Coś mi tu nie gra, nie?
Ja tutaj przecież nie robiłem ani nawozu, jedynie siewnikiem obsiałem, a siewnik daje ile? Jedno nawożenie. Nie wiem, duchy mi tu nawoziły, widzowie, dosłownie. Dobra, no to jak nie nawozimy w dzisiejszym odcineczku, to się bierzemy do roboty od razu za to drzewo. Bo wiecie, jak widzicie mój budżet pieniężny, nie mam żadnych długów, tyle mamy kasy na koncie, więc trzeba to wykorzystać, myślę nad zakupem nowych terenów i postawieniem w końcu kurnika. Żeby to zrobić, trzeba postawić, znaczy kupić teren, czyli tu. I wycinka drzew, kurczę, myślę całkowicie te drzewa powycinać, ale nie wiem, kurczę, czy będzie mi to wciul potrzebne w ogóle. Na początek to trzeba teren kupić, to na pewno, żeby dalej myśleć. Uwaga, okej, dobra. Pojedziemy teraz wióry sprzedać, bo jednak ich trochę mamy na tej przyczepce. Wióry pozyskuję ogólnie z misji, więc sami rozumiecie. Możemy nawet taką misję by można było wykonać tutaj na odcineczku, bo to by nie zaszkodziło i bym wam pokazał, jak to działa, o co chodzi dokładnie. A po drugie tylko jeszcze takie ważne pytanie, gdzie wióry najdrożej sprzedam? Zrębki. Dobra. O kurde, ej, to jest zapotrzebowanie. Dobra, jadę to zawieźć za dwa tysiące. Może to nie jest cena, wiecie, taką, jaką byśmy najlepiej chcieli, ale faktem zawsze jest większa niż nominalna, czyli taka podstawowa, więc zawsze coś dostaniemy więcej, więc moim zdaniem będzie to opłacalne tam sprzedać faktem szczególnym. Dodatkowo jeszcze troszeczkę się dorobimy. Tutaj w ogóle sorgo widzę, że było, ale chyba jest zebrane. Ta, zebrane, to jest zmucone. Ja tego nie robiłem jako misji. Chciałem właśnie jako misję sobie to sorgo zebrać, ale no cóż, taki klimat, to pole myślę kupić. Troszeczkę drogo jest, nie? Ogólnie trochę plany mi się w ogóle pozmieniały, to coś wam też pokażę, jak tutaj jedziemy. Bo faktem ze znajomym odkryłem tam fajny pomysł. Tutaj zrobić las drzewny i tutaj tartak postawić. Tutaj myślę zwierzęta typu owce, a później w przyszłości tutaj na przykład postawić świnie, bo to by było niegłupie, albo tu świnie, a tu owce. Trzeba będzie właśnie inwestycje zrobić i przemyśleć to, jeśli chodzi. Kurnik to tam, gdzie chcę, to kupiłem właśnie przed chwilą ten teren. Krowy to będą przy tym dużym polu, bo tam myślę zrobić łąkę, a w przyszłości myślę zrobić tam właśnie pole. Ale początkowo tutaj będzie łąka, nie? To całe pole. No i będzie dobrze. Później się kupi te trzy pola, połączy. Tutaj się zorze. No i może w przyszłości to się tą drogę zorze i też połączy, żeby było lepiej. Tutaj takie małe poletko, nie wiem, tutaj na pewno myślę jeszcze jakąś fabrykę czy coś postawię. Rozwojówka, nie? Będziemy tutaj kręcić biznes. szesnaście tysięcy na tą chwilę z trocin wyszło, więc nie jest źle. Jest tak, myślę, ok.
Więc wracamy. Tamtędy mogłem jechać, bo w zasadzie mogę ściąć. Sąsiad ci nie obrazi i tak zmucił już, więc jak ma wymucone, to nic nie straci. Dodatkowo ja do tej pory nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale kontraktami się trochę bawiłem i tak dalej i trochę kasy zarobiłem. Więc na kurnik nam powinno wystarczająco starczyć, bo tam chyba sto osiemdziesiąt dziewięć było, albo sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, nie? Więc jeśli chodzi o to, to pieniężnie powinno nam tego wystarczyć. Zobaczymy, jak to wyjdzie w czasie. Na pewno wiem, że ten kurnik trzeba tu przemyśleć, jak to postawić i to jest właśnie problem, bo ja nie mam pomysłu. Chcę ten kurnik, nie kryję, ale jak go postawić? Więc zaraz będziemy myśleć, widzowie. Tu macie te drzewa, one robią tu klimat. Nie będę tego ukrywał, robią to naprawdę porządny klimat. Nie chcę dlatego ich wycinać, no bo jeżeli robią porządny klimat, no to szkoda by było ich się tu pozbywać. Kurnik mógłbym tak postawić, jak wtedy krowy postawiłem w dwudziestej dwójce tu przy krawędzi. Bo nie kryjąc, myślę, że to by lepiej oddało. Zobaczmy w ogóle, jak to wygląda w kategorii budowa. Czyli krowy tutaj nie. Mm, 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 świnie. W ogóle właśnie, a propos świnie, mam taką ładną małą zagródkę, zobaczcie. I to mi się podoba, bo to jest takie bardziej polskie, nie? Ogarnąłem tutaj troszeczkę, troszeczkę tych rzeczy. Przykładem, o, to też taki fajny budyneczek polski, ale myślę o tym ogólnie w przyszłości. Ale na początek pewnie któryś z tych postawię, bo one są lepsze. Chodzi o to, że są w klimacie. O, brakuje mi tylko owiec takich polskich, więc myślę, że to są najlepsze na tą chwilę. No bo lepszych po prostu nie zauważyłem. Jeśli chodzi o kurnik, to na przykład taki jeszcze coś ściągnąłem z modów, bo fajny, ale nie wiem, ile tam wchodzi, dwadzieścia kur tylko, więc to też problem, dlatego myślę to postawić, bo to lepiej oddaje, dwadzieścia ton pojemności, tutaj mogę mieć tysiąc pięćset, lepsze jest tamto, bo sto siedemdziesiąt dwa tysiące, większy zbiornik i tak dalej. Dodatkowo jeszcze pszczółki to nie, pszcz-, i psy też nie, nie potrzebuję, bo już mam postawioną budę. Jeśli chodzi o konie, to jest ogólnie wybitna zagroda. I ta jest moim zdaniem przepiękna, jeśli chodzi ogólnie. Ta jest spoko, ale ta będzie do klimatu tamtych pasować, wiecie, będzie się wszystko zgrywało. A jak do krów chodzi, to tutaj mamy na przykład taką malutką. Ta jest moim zdaniem uszkodzona, bo nie można tutaj dać w belce ani słomy, a maszyny, które mamy do rozdrabniania słomy, żeby, wiecie, sypnąć krowom, no to w zasadzie się nie mieszczą, bo jak widzicie tutaj te drzwi są bardzo malutkie. Dodatkowo tutaj mam troszeczkę od Riota tych budynków, są spoczko, troszeczkę takich też nowszych, starszych, tutaj jakieś metalowe jeszcze i tak dalej. Krowy akurat spoko, znajdziemy na pewno, ale to w przyszłości. Póki co szukamy kurnika, żeby postawić, bierzemy tego, prawdopodobnie, tak jak mówię, cały czas myślę o nim i będzie dobrze, ale jeszcze dodatkowo Są fabryki, coś wam pokażę, to też jest dosyć ważne. Mamy na przykład taki kurnik, nie? W fabrykach, wy to widzicie. Tutaj dajemy słomę, tworzy się gnój. Myślę o tym postawić to w przyszłości, jakby dodatkowo. Tutaj właśnie trzy, te, ten duży kurnik, mniejszy i tutaj na przykład to. Będzie mi to potrzebne po prostu, żeby gnojówkę tworzyły kury. Dlaczego? No bo zasadniczo nie jest to wcale głupie jako biznes zrobić, bo by to oddawało faktem szczerym, bo dzięki temu byśmy mieli bardzo duży rozwój, co by się przełożyło, myślę, na dobry dochód. Dobra. Czyli tak, B i tak. Gdzie to teraz wstawić? Myślę niby tu, ale tutaj... Ej, tu jest wjazd teraz mi się zauważyło. A tutaj jest odbiór, bo tam są jajka. Tam się rekspią. Kurczę. Czyżby to tak postawić? Tu. I wtedy będę mieć dojazd od jednej, drugiej strony. No bo wiecie, jak najmniej bym chciał drzew wycinać, jednak nie kryję, że te drzewa są ładne i mi się wciul podobają. No bo tak jak mówię cały czas, robią klimat. Może nie będę wycinać tych drzew, zrobimy to sobie na kontrakcie. Ej, tu by to pasowało tak w tą stronę i akurat by ładnie weszło. Trzeba będzie tylko teren troszeczkę tu dorównać. Jedynie na pewno to jest problemem. Ale zaraz się to zrobi. Postawię, sprzedam. Następnie zrównam sobie teren i będzie git, myślę. Jeśli chodzi. Tutaj przejazd za kurnikiem, żeby był też bym chciał, bo będzie spoczko. Lepiej tak zrobić, wiecie, tutaj drogę taką dodatkową, bo wtedy mogę tutaj ciach i sobie zawijam i jadę. Będzie szybciej ogółem. A druga sprawa, tutaj pod to drzewko możemy postawić. O! Ja bym tak tu wstawił ten kurnik te teraz, teraźniejsze czasie. Później na przykład dostawić ten większy tu i na gnojówkę na przykład tam gdzieś ten. Ej, to tak bliżej tu wtedy bym postawić mógł, bo i tak tutaj tylko muszę mieć dojazd, żeby ogarnąć sobie cały, albo tak po prostu. Później to zedytuję. Dobra. Poszło. Kurnik postawiony. Sprawdzamy, ile ziemi jest w środku w kurniku i czy trzeba coś tu równać, czy w zasadzie tak lewitujące możemy zostawić póki co, bo nic nie będzie lewitować, się okaże. Otwieraj. Dobra. Tutaj tylko ten teren, jak widzę, jest troszeczkę w górze. Włącz tryb, wyłącz. Troszeczkę mi tu więcej kaski zje. Nie do odzyskania będzie, ale wiecie, zedytuje mi to teren. I myślę, że to będzie ok. Chyba nie zepsuje, nie? Okej, beton się pojawił, spoko. Ej, ładnie nawet to zrobiło, nie będę krył. To nie jest takie, patrzcie, ten kurnik jest ten takim teraz tu wzgórzu jakby, ale w zasadzie, jak mam być szczery, wygląda to spoko.
Mamy tutaj drogi obydwie. Trzeba by było wyciąć drzewo to, no bo jak widać będzie nam przeszkadzało, więc to ścinam. I tu wycinam pieniek, bo też... Aha, czekaj, piły użyję, może piłą pójdzie? Dobra, siekierą nie chciało pójść, ale piłą pójdzie. Dziękuję. Teraz mogę to podnieść, ile to waży? Łe, leciutkie. Więc bierzemy. Wiecie, to z do dwustu kilo normalnie postać może w grze podnosić, bez żadnych problemów. Więc w zasadzie jak taka jest możliwość, to nie będę krył, ale korzystam z tego, no bo to jednak nie są cheaty, nie? Dobra, zaraz to zjemy i przerobimy na zwiórki, ale tutaj trzeba jeszcze zobaczyć jedną rzecz, czy możemy tutaj ładnie to otworzyć, czy będzie jakiś magiczny problem, nie? A, bo tu jest okno zarządzania zwierzętami, dlatego to mi się baguje, dobra. Czyli tak, kury trzeba kupić. Ale żeby kury kupić, to ja myślę tak, tutaj ogólnie kupić mm, dwieście pięćdziesiąt, kurde, za dużo. Za dużo budżetu trzeba by było wydać. Muszę, myślę, tak kupić od razu, powiem wam, no nie za dużo, pięćdziesiąt kur myślę, że starczy na start, żeby jajka nam znosiły i będzie dobrze. jedenaście tysięcy na samych kurach wydamy, nie? Z tamtej strony jest silos, do, do niego się sypie ziarno, więc myślę, że będzie też ok, zaraz się sypnie. I tu się troszeczkę źle to otwiera, ale ok. I jedziemy tak, klikamy B i wrzucamy to drzewo. Całego nie zje od razu, ale okej, czyli tak. Ciach. Okej, zjadło. Sypnij tam. Czy z tego nic kompletnie nie... Z tego w ogóle wiór nie ma? Wyłączaj to. Tyle wam powiem. Zmarnowane troszeczkę, ale dobra. Drzew nie będę wycinać, klimat to tutaj robi, kurnik już mamy, więc będzie hodowla. Tutaj będzie trzeba dosypać im jajek, znaczy jajek dosypać, ta, dobrze powiedziane, nie? Będę jajka dosypywał kurom. Bierzemy za sprzęt i jadę po pszenicę, dwadzieścia ton tam wchodzi, więc w zasadzie całą przyczepę zasypiemy. Pszenica dwadzieścia ton i będzie ok. Tak to przy okazji ja się boję, że chyba będę chory, bo mam wrażenie, że gadam całkowicie przez nos. Jeżeli tak jest w odcinku, to sorry, ale no nic na to nie poradzę.
Bo prawdopodobnie mi przeziębienie bierze. I kurczę, wyczucie czasu to ma idealne, nie? Naprawdę. Niezbyt dobre ogólnie, tu pies se chodzi, więc żeby go nie rozjechać. My tutaj jedziemy, tamtędy nie będę, tutaj se przejadę. Właśnie to jeszcze taką dróżkę objecha-, do objechania by się przydała jakaś. Ale póki co to myślę, że tak jak jest zrobione jest wystarczająco, nie? Dobra, włączę sobie te, bo nie wiem gdzie ja mam dokładnie to sypać. Każdy chyba rozumie, że nie wszystko tutaj muszę wiedzieć. Ok, i na bok syp. Kury zasypmy tu do pełna. Jak będą miały karmę, no to wiadomo, będzie lepiej, jeśli chodzi o kurnik, no bo będą mogły jeść i produkować. dwadzieścia dwie tony mają pojemności. Dobra, to się jednak walnąłem. Ale te dwadzieścia dwie tony powinny im starczyć na bity rok. Znaczy te dziewiętnaście ton, które wsypałem, nie? No to dwadzieścia dwie tony w zasadzie też, tylko dwudziestu dwóch ton nie posiadam. Więc tego sypać akurat nie będę, bo nie miałem akurat tyle na przyczepie, nie będę drugi raz jechać. Nie znam to w ogóle tak jakby w zasadzie potrzebne aż tyle. Tyle ile mamy jest, myślę, wystarczająco, więc kurnik na farmie już mamy. Brakuje teraz tylko, żeby po prostu jeszcze jajka się już pojawiły, żeby, wiecie, rozwój szedł do przodu. My tak to staniemy sobie na bok z tą przyczepką tutaj, zaparkujemy z powrotem i będzie można zrobić taką misję, co mówiłem, czyli pościnamy sobie po prostu o tym odcinku drzewo. Czyli tak, idę jeszcze sobie miniaturkę walnę, żeby było ładnie i ciekawie. Mamy taką misję za pięć tysięcy, więc tniemy sobie drzewa, następnie jeszcze je porąbiemy i będzie na te zrębki i będzie cudownie. Tak to jeszcze, kurde, myślę to wziąć, bo jak widzicie ile to daje kasy, załaduję sobie to drzewo, jest dosyć blisko, więc bez problemu tam dojadę, ale w tym momencie tego nie mogę wziąć. Dlaczego? No bo wziąłem dwie inne misje, które zaraz też puszczę, że pracownicy mi tutaj robili, bo jednak pieniądze są ładne z tego. Przykładowo taki tutaj wielki sprzęt dostaliśmy. Ciekawe, na którym to polu była ta orka? Chyba tutaj obok, właśnie obok mnie, ale pewności nie mam. Czekaj, które to było pole? Jeśli chodzi o orkę, dwadzieścia sześć tysięcy, tak, pięćdziesiąt dwa. Czyli tutaj puszczamy tego pracownika. E, e, utwórz pracę. To pole. Jedź kolego. Teraz ten. Tutaj fajnie właśnie, że dało mi tego white'a. Mogliby zrobić, żeby troszeczkę więcej tych maszyn dawało, a nie tylko, wiecie, są maszynki, na przykład nawet mody, modyfikacje maszyny z modów powinny też tutaj w zasadzie brane być pod uwagę jako, wiecie, maszyny do misji, ale nie wiem dlaczego tak nie jest. I na to wam nie odpowiem, bo nie znam na to odpowiedzi, ale lepiej by to wyglądało, lepiej myślę by to działało. Ten ładnie tu zajeżdża, więc jest dobrze. My jedziemy w prawy dolny róg, znaczy w prawy, w lewy dolny róg, bo to było w lewym dolnym, tak? Czy w prawym? Tak, w dolnym. No to lecimy tam. Jadę tutaj do najbliższej drogi, się dojedzie, tam ci się niech nie blokują tylko. Powiedziałem tylko, żeby się nie blokowali.
Najłatwiej będzie, wiecie co zrobić? Zapisać grę. Tak. Następnie kliknąć tu, wyłącz, włącz. I tak gościu się zaciął. Znaczy typiara tam kierowała, ale okej. Ale i tak się zwiesiła. Więc tu określ miejsce docelowe i masz mi jechać. Witam w lesie. Drzewa, jak widzicie, za mną do wycinki, więc zaczynamy robótkę. Bierzemy, nawet siekierą można to by było pociąć, to nam problemu nie robi. Trzeba drzewo obalić, lecimy, wykonujemy misję. Następnie sprawdzamy, na ile metrów mam ustawione, bo dwójka musi być w zasadzie. Z. Dwa metry, dobra. Jest dwa metry, więc lecę. Chodzi o to, że jak mamy dwumetrowe kawałki, to my jako gracz możemy podnieść bez super siły, bo są mniej, więcej, sto trzynaście, sto siedemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt kilo, więc tak w zasadzie do dwustu kilo, tak jak mówiłem, gracz może podnieść, więc bez problemu może to wtedy popodnosić nasza postać, dzięki czemu możemy łatwo to podrzucać albo wrzucać. Dodatkowo, jeżeli macie taką maszynkę jak ja na swojej farmie, no to coś wam pokażę. Nie musicie dawać tego, żeby tutaj tak wciągało, nie? Bo można zrobić... Aha, o, dobra, wciągło. Bo myślałem, że się coś zbagowało. Dobra, no bo możecie zrobić coś takiego, nie w sensie takiego, że rzucić, tylko patrzcie. Tu i dajecie tu i wciąga normalnie całą kłodę i z nią po prostu leci i ją przerabia. To przekłada się moim zdaniem na bardzo dobry rozwój, bo to daje dosyć dużo. Ogólnie ciekawi mnie, ile będzie tutaj tych zrębek, bo póki co już mamy trzysta szesnaście litrów. czterysta czterdzieści jeden, widzicie, taki dwumetrowy klocek daje, liczmy sto coś, tylko nie do końca tam, wiecie, równą stetkę, nie wiem dokładnie ile to tam daje, no bo każdy jakby w zasadzie wiadomo ma inną wagę, więc inny tutaj rozmiar też zrębek będzie pod tym pozorem. Na pewno to jest fakt. Na pewno tę misję opłaca się robić, jeżeli jest zima, dosyć mocno, bo te krzewy i tak dalej, tutaj wiecie, wszystko jakby pousychane jest, co przekłada się na to, że jest łatwo gdziekolwiek tutaj wjechać, dojechać i cokolwiek widać, jest lepiej. Tak to piłą też można, wiadomo, to ścinać, tam problemu nie ma. Tego moda używam po to, że właśnie wylicza sobie, widzicie, metraż, bo on mi pomaga po prostu z tymi dwoma metrami, żeby łatwo było wyliczyć. Jakbym miał Skorpiona, to na pewno byłoby o wiele łatwiej. Plus dodatkowo teraz trzeba powiedzieć, łatwo by było. Jak teraz na przykład wyszedł jeszcze ten dodatek ogólnie, no bo Volvo Pack i ta mapa doszła, nie? No to powiem wam szczerze, ten sprzęcik to jest coś fajnego, myślę. Czy na przykład te kopareczki tutaj, Volvo, to też będą spoko. To mnie tylko dziwi, po co taki ciągnik, ale okej. Bo w zasadzie to koni w ogóle nie ma ani nic. Jedynie może tak, wiecie, do pokazu na jakieś coś, to może się nie przydać. Tak, to takie Szczerze, takie se. Mogliby to troszeczkę inaczej, myślę, zrobić, bo byłoby lepiej po prostu, uważam. A my dalej lecimy, ścinamy te drzewa. Jeszcze tamto trzeba drzewo będzie ściąć, pociąć, tutaj rzucić i będzie, myślę, cudownie. Jak zarobię z tego jeszcze kasę. Myślę ogólnie, czy od razu to też sprzedawać. Pewnie nie sprzedam tego tak, jak tamto sprzedałem, jeżeli ceny nie będzie. Ale jak jeszcze będzie cena, może to sprzedamy, te wióry? Dobra, jest dwa tysiące. No to myślę, że się opłaca to sprzedać, bo kolejne szesnaście jakieś tysięcy dostaniemy sobie za same wióry, nie? A jeszcze mamy za kontrakt, troszeczkę jest zabawy w to drzewo i ogólnie tak właśnie myślę, oj, myślę tamto pole, co mówiłem czterdzieści cztery, dobrze mówię? czterdzieści cztery, żeby się nie pomylić, e, przerobić całkowicie sobie, zakupić je i tutaj posadzić drzewa, żeby sobie rosły sosenki, później się je pościna na kawałki i prawdopodobnie ja od razu tartak postawię tam obok, żeby właśnie robić deski i tak dalej, a takich misji na przykład, co jak widzicie, będę sobie robił na przykład wycinkę drzew, nie? Co przełoży się właśnie na budżet lepszy, pieniężny, tam się na przykład dwie misje wykonują, bo pracownicy mi tam pracują dobrze, a my sobie tutaj tniemy drzewo, nie? A bardziej to wycinamy, żeby wykonać misję. Dobra. Najważniejsze właśnie jest to fajne w tych misjach, że można wykorzystać te drzewa na własną potrzebę, w cudzysłowie tak to nazwę. I moim zdaniem to po prostu oddaje w postaci, jak sami nawet widzicie dobrze, że to oddaje. Jest tutaj optymalizacja pod tym pozorem i jest to coś pięknego. No bo mamy z tego więcej pieniążka, więcej zarobku. Zaraz nam się nawet zwróci pewnie. Myślę, że będę mieć ze sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu tysięcy, jak wszystko się wykona, czyli pierwsza, druga, trzecia misja i będzie spoko. Stówę będziemy mieli, pięćdziesiąt tysięcy to na pewno zarobimy, tego jestem pewny. Dodatkowo jeszcze tutaj pod rozwój będzie można iść tak mocniej. Mm, dzięki czemu będę myślał właśnie nad już zakupem ziemi jakiejś nowej i myślę właśnie nad tą czterdzieści cztery, tylko tam muszę akurat sześćset tysięcy jakoś przeznaczyć, więc troszeczkę to będzie więcej pieniędzy, to będzie akurat coś cięższego, ale myślę, że damy radę.
Ostatni kawałek drzewa wrzucony. Następnie tutaj, jak widać, możemy zobaczyć, że mamy prawie osiem ton, więc dałoby się to jednak sprzedać. Cały czas w biogazowni chyba, znaczy w biogazowni, w bioelektrowni cena jest tutaj, myślę, dobra. Jeszcze na testy jest cały czas, więc wsiadamy, składamy sprzęt. Powinienem tak zajechać, żeby złożyć. No i możemy lecieć sprzedać, bo jednakże jest to sprzęcik, który nam się przyda. Znaczy pieniążek, który się nam z tego przyda, więc jadę i to sprzedaję. Brakowało tylko tego, żeby coś się rozpadało. No cóż, taki mamy klimat, w farmingu akurat pada, jednakże wiecie, idzie jesień, więc w zasadzie to jest norma. Dodatkowo wiadomo, dobrze, że to nie śnieg, że coś się nie zbagowało. Ja ogólnie ostatnio w zasadzie przez każdą zimę w ogóle śniegu nie mam w tej grze, a śnieg mam włączony, więc do tej pory troszeczkę tego nie rozumiem, co się dzieje, ale no cóż, taki mają klimat, taki mają kaprys. Dojeżdżamy, pracownik tutaj ładnie orze, zaraz będziemy na miejscu, sprzedamy to myślę za te szesnaście tysięcy, więc w zasadzie zawsze troszeczkę na plusie. Wiecie, pomyślcie sobie, jakby tutaj taką działalność otworzyć, cały czas kurde ścinać te drzewa, przerabiać, no to troszkę kasy z tego by było. I to tak bez żartów, faktem szczerym. No i to może oddać, tylko z czasem wiadomo, ale póki co, no to wiecie, jeszcze taki sprzęt tutaj malutki mamy, troszeczkę, ale szesnaście tysięcy na rękę poszło, więc super. Chciałem długi właśnie w tym momencie spłacić, których no nie mam. Więc ciężko mi je będzie spłacić. Kasa zarobiona, ale to odbierzmy kontrakt za to. Tutaj prawie już skończyli. Jeden i drugi. Ale to już poza odcineczkiem skończą. Ja się będę z wami żegnał. Ty, drogi widzu, napisz w komentarzu zrąbki, żebym wiedział, że dotarłeś do tego momentu. A tak to siemano, do następnego.